W pewnym sensie jest przeszkodą, że jest przyzwyczajenie polskich przemysłu, naukowców i badaczy, że bogactwem Polski jest węgiel. I powstało silne lobby, które nie bardzo może zrozumieć, że z biegiem czasu, kiedy Unia zmienia nastawienie do korzystania z surowców, że nie możemy korzystać już z węgla, dlatego że on emituje bardzo dużo dwutlenku węgla. A dwutlenek węgla dla Unii jest w tej chwili wskaźnikiem importu surowców energetycznych dla danego kraju. I Unia w swoich wszystkich dezyderatach trzy razy dwadzieścia i politycznej mapy dwa tysiące pięćdziesiąt nastawia na zmniejszenie C O dwa. I jest pewnego rodzaju no, rozbieżność, że my jesteśmy przyzwyczajeni do węgla, który emituje C O dwa. Najgorsze, że nie emituje z importowanych surowców, tylko z własnych, ale tym niemniej nasze restrykcje Unii, żeby ograniczyć C O dwa, obowiązują.